Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Przystępujemy wyrażenia zgody na nabycie na rzecz Gminy Raszyn nieruchomości oznaczonej na działkach ewidencyjnych nr 27/2 o powierzchni 240 m2 w obrębie Raszyn 01 położonej przy ulicy Bolesława Prusa. Oczywiście nie do głosowania, tylko do dyskusji. Proszę Panie Wójcie.
Proszę Państwa, tu jest pakiet trzech uchwał, które naszym zdaniem powinny być jednakowo rozstrzygnięte. Celem przygotowania tych uchwał było uregulowanie stanu prawnego, a właściwie posiadanie prawa własności dla części nieruchomości tworzących razem w sumie ulicę o nazwie Bolesława Prusa na okoliczność zainwestowania docelowego w tej nieruchomości. Składają się one z nieuregulowanych trzech elementów, o których po kolei te uchwały mówią, czyli działka 27/2, działka 27 o powierzchni około 200 metrów, działka 27/7 o powierzchni 209 metrów kwadratowych i 27/8 około 99 metrów kwadratowych. Celem jest tutaj posiadanie prawa własności, które to jest wymagane do inwestycji drogowych. Uzgodniliśmy wstępnie w protokole rokowań z posiadaczami tych gruntów cenę, myślę, że nie bolącą tak bardzo samorząd. Wcześniej powiedziałem na komisji około 45 zł. Okazuje się, że to jest 50 zł za metr kwadratowy gruntu. To jest cena podobna do tego, jak już kiedyś regulowaliśmy przy okazji innej to sytuacji przy podziale działek położonych przy zbiegu ulic Prusa i Słowikowskiego, działek tworzących wcześniej ewidencyjnie obręb o numerze 30 oraz 90/15. Tam podobne ceny były około te 45 chyba złotych. Tutaj no to do Państwa decyzji należy, czy powinniśmy to kupić, czy nie. Moim zdaniem ta cena jest ceną atrakcyjną. Mamy tam plan zagospodarowania, który w ten sposób, nie przepraszam, tam nie ma planu zagospodarowania. To jest należy się liczyć z tym, że ten teren będzie uchwalony jako teren publiczny. Droga będąca drogą publiczną w przyszłości będzie posiadała Nasze zobowiązania wobec właścicieli. Ta wartość moim zdaniem, naszym zdaniem tutaj nie jest taką wartością, która by była na tyle wysoka, że należałoby odstąpić od tego, ale oczywiście Państwo tutaj są najważniejsi, mogą decydować.
Panie wójcie, w stosunku do właścicieli zobowiązania, jak będzie drogą publiczną, to chyba już będzie zobowiązanie gminy.
Dlatego mówię, że jeżeli uchwalimy to jako drogę publiczną, wówczas po uchwaleniu planu, gdybyśmy teraz nie nabyli tych własności, byśmy mieli roszczenia wobec gminy. Staramy się wcześniej, tak jak w tym wypadku, za jakąś, nazwijmy to, symboliczną opłatą, no, unikać tych późniejszych, o wiele boleśniejszych, jeżeli chodzi o koszty roszczeń.
Ja na komisji pozwoliłam sobie poprosić pana kierownika referatu o taką tabelkę, ile, bo ja rozumiem, że ten wykup jest z tej kwoty, którą mamy w budżecie 2600 na zapłacenie, odszkodowanie za drogi, prawda? To nie jest z tej kwoty.
Ja może dodam tylko jeszcze kończąc kwestię, tak, którą wójt rozpoczął, że na okoliczność wykupu tych działek dotyczących, tych trzech działek dotyczących ulicy Prusa, zrobiliśmy operat szacunkowy na działkę 27/7 i tam jest 170 zł z metra kwadratowego, także ta kwota w wysokości 50 zł nie jest kwotą wędrowaną. Natomiast tutaj pani przewodnicząca pytała mnie, czy jest to kwota z odszkodowań. Otóż ja rozmawiałem z panią skarbnik, była kwota w budżecie wstawiona 200 tysięcy złotych na wykupy. Niestety została ona, że tak powiem, rozdysponowana i w tej chwili nie ma żadnej kwoty na wykupy. Także jeżeli Państwo podejmiecie taką decyzję o zakupie, no trzeba będzie jakieś środki przesunąć. Nie jest to jak na razie z odszkodowań. Dziękuję. 170 zł.
Państwo radnych dostaliście każdy taką tabelkę. Mówię, w budżecie mamy kwotę 2600. W tej chwili zapłacone, ja rozumiem 909 tysięcy, a te 2 428 000 z groszami prognozowane do wypłaty, ale pewne pieniądze do wypłaty.
To znaczy niekoniecznie to będzie w tym roku, dlatego że tutaj toczą się postępowania administracyjne, jedne z tytułu podziałów, drugie z artykułu 73. No jest duże prawdopodobieństwo, że te kwoty będą wypłacone, aczkolwiek to nie jest pewnik. To są tylko kwoty, które jakby wynikają z toczących się postępowań. Jest to prognoza taka przybliżona.
Mhm.
Dziękuję.
Gdybyśmy musieli je zapłacić, to by była to już kwota 3 337 000, koło tego mamy w budżecie 2600. Proszę, czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Proszę, pan radny Słoma.
Wójcie, my żeśmy przecież podejmowali już pewne uchwały. Mieliśmy taką działkę ala drogi w Podolszynie, czy w Laszczkach do wykupienia i żeśmy powiedzieli nie. I stwierdziliśmy w wielu rzeczach, że nie będziemy kupować dróg.
Tak, to jest Państwa autonomiczna decyzja.
I tak mi się wydaje, że jeżeli podjęliśmy takie już decyzje, to teraz jeżeli jednym zapłacimy, a następna sprawa będzie się następne toczyły sprawy, będzie znowu kwestia zapłaty czy nie zapłaty. Jeżeli już raz zapłacimy, to już będziemy musieli zrobić, że wszystkim będziemy płacić. Albo podejmiemy uchwałę jako Rada Gminy i ustalimy, że wyznaczamy cenę za grunta przeznaczone na drogi, na przykład 50 czy 60 zł. No to mówię, to nie. No jeżeli nie, no to ja twierdzę, że nie powinniśmy wykupywać tych dróg.
Mamy przypadki, że nam mieszkańcy przekazują za darmo. Proszę, pan wójt.
Tak, ja chcę powiedzieć tak, że to jest Państwa autonomiczna decyzja. Myśmy się zdecydowali zaproponować Państwu te uchwały, tak jak powtarzam, z uwagi na to, że to nie jest wysoka cena i z uwagi na to, że tutaj nie ma planu. W momencie, kiedy to są dwie bardzo ważne różne sytuacje. W momencie, kiedy tutaj byłby plan w tej części i ta droga byłaby przewidywana pod cel publiczny tak zwany, drogę publiczną, wówczas tak naprawdę decyzja Rady w formie uchwały nie jest wymagana, dlatego że to jest regulowane przez ustawę. I w momencie uchwalenia takiego planu, czy nam się podoba, czy nie, jeżeli właściciel tego gruntu po uchwaleniu planu wystąpi z roszczeniem, to Rada Gminy nie jest, zdanie Rady Gminy w formie uchwały nie jest wymagane. Natomiast ja tu w ten sposób proponuję to, ponieważ mamy w budżecie za Państwa zgodą zapis mówiący o projekcie ulicy Bolesława Prusa i propozycję wykupu za niewielkie pieniądze. Prawdą jest, że możecie Państwo powiedzieć, nie, nie kupujemy, wtedy my przerywamy projekt, bo to nie ma innej możliwości, ja nie jestem w stanie. Może to będzie sposób na to, żeby mieszkańcy zgodzili się przekazać, natomiast na dzień dzisiejszy mamy takie wstępne rokowania obwarowane. Te rokowania mówią, że za zgodą Państwa to będzie zakupione. Jeżeli nie będzie zgody Rady, To przecież nic się nie dzieje, po prostu nie kupujemy tych działek i procedujemy dalej. Natomiast tylko dlatego, że te ceny nie są wysokie. No. Ja powiem dla przykładu, dzisiaj wójt wspominał o wizycie sąsiedniego wójta, który ustalił z radą w formie takiego układu gentleman agreement, nie na zasadzie uchwały, że w Parolach, czyli w takiej miejscowości położonej w gminie Nadarzyn, płacą po 80 zł, tam w Kajetanach po 90, a bliżej centrum po 120. I to pokazuje mniej więcej różnicę położenia działek <laughs> bliżej Warszawy, jak i Nadarzyna. Dlatego sądzę, że to nie jest wygórowana cena i no, jest to możliwe do zaproponowania. Natomiast gdyby rzeczywiście Państwo wyszli tutaj z propozycją kontraktu za te 170 zł, na pewno byśmy Państwo nie przedłożyli tej uchwały.
Panie wójcie, bliżej Warszawy czasami to jest jakby przekleństwo mieszkanie, bo za blisko Kajetany i tamte strony to są teraz w tej chwili to takie dzielnice i osiedla takie willowe, rzeczywiście oaza spokoju. Akurat znam te tereny, więc wiemy, jaka jest sytuacja. Proszę, kto z radnych jeszcze chce zabrać głos? Proszę pan radny Ostrzyżek, później pani radna Matracka.
Panie wójcie, jak będzie uchwalany plan i tam nie będzie przewidziana droga publiczna, to będzie to nasza prywatna droga gminna?
Tak, ale w projekcie planu jest przewidywana droga publiczna, chyba żeby inaczej ten plan sprecyzować, albo gdyby nie uchwalać tego planu. Ale ja mówię, że na okoliczność tylko tego, co znajduje się w budżecie i wniosku radnych na umieszczenie projektu ulicy Prusa. Być może to są też pewnego rodzaju, nazwijmy, naciski właścicieli tych gruntów. Na pewno po części tak, także no, to zostawiam do Państwa dyspozycji. My nie będziemy mogli projektować, być może radni postarają się, bo ja nie mam już innej metody perswazji, bo myśmy już na ten temat rozmawiali z mieszkańcami kilkakrotnie. Jeżeli nie będzie zgody na to, to być może inne środki tam perswazji dadzą skutek, natomiast nie będziemy mogli projektować tego, co jest w budżecie.
Dziękuję. Proszę pani radna Matracka.
Myślę, że ta sytuacja jest troszeczkę inna niż ta, co mówił pan radny Słoma. I tutaj faktycznie, tak jak wójt powiedział, jest w budżecie projektowanie i wykonanie i no ta kwota nie jest aż tak dużą kwotą i może warto zrobić to teraz, nie czekać potem.
Dziękuję bardzo. Proszę. Proszę pan radny Sieradzki.
Panie wójcie, czy ta kwota będzie w jakiś sposób
Kwadrat to jest ta wyjściowa 170 metra.
Nie, mamy wstępne porozumienie na 50 zł.
50, 170 to była wycena.
Czyli te wszystkie działki mają kosztować razem 300, tam jest 20, chyba 390, tak?
27 400.
27 400.
27 400 zł.
To projekt nas tyle będzie kosztował. To nie jest
To jedna działka, ale ma pani wszystkie działki?
nie, wszystkie.
Wszystkie, ja mówię wszystkie trzy uchwały, wszystkie trzy działki, to jest razem 548 metrów.
Tak. Porozumienie wstępne obwarowane jest zgodą Rady. Jeżeli ta zgoda będzie, to po 50 zł państwo przystępują do aktu notarialnego przenoszącego własność.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych chce zabrać jeszcze głos? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania może nad pakietem uchwał. Nie, pojedynczo, dobrze.
Może pani nie czytać, ale
Tak. Pozwolę sobie pierwszą uchwałę przeczytać, a później będziemy głosowali nad kolejnymi działkami. W sprawie wyrażenia zgody na nabycie na rzecz gminy Raszyn nieruchomości oznaczonej jako działka ewidencyjna nr 27/2 o powierzchni 240 m2 <clears throat> w obrębie Raszyn 01 położonej przy ulicy Bolesława Prusa. Na podstawie artykułu 7 ust. 1 punkt 2, artykułu 18 ust. 2 punkt 9 litery A ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Raszyn uchwala co następuje. W paragrafie pierwszym wyraża się zgodę na nabycie na rzecz gminy Raszyn nieruchomości oznaczonej jako działka ewidencyjna nr 27/2 o powierzchni 240 m2 w obrębie Raszyn 01 położonej przy ulicy Bolesława Prusa od jej dotychczasowego właściciela. W paragrafie drugim nabycie nieruchomości opisanej w paragrafie pierwszym następuje w celu urządzenia drogi gminnej ulicy Bolesława Prusa stosownie do artykułu 6 punkt 1 ustawy z dnia 21 sierpnia 1997 roku o gospodarce nieruchomościami. W paragrafie trzecim wyraża się zgodę na nabycie nieruchomości ze środków przewidzianych na ten cel w budżecie gminy na rok 2012. W paragrafie czwartym traci moc uchwała nr 29 łamane przez 536 łamane przez 09 Rady Gminy Raszyn z dnia 19 lutego 2009. W paragrafie piątym wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Raszyn. W paragrafie szóstym uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały?
9 osób za. Kto jest przeciw? 5 osób jest przeciw. Kto się wstrzymał? Jedna osoba się wstrzymała. Uchwała została przyjęta. Przystępujemy do głosowania nad wyrażeniem zgody na nabycie działki nr 27/7 o powierzchni 209 m2. Kto z Państwa radnych za przyjęciem projektu uchwały? 9 osób za. Kto jest przeciw? 5 osób przeciw. Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Uchwała została podjęta. Przystępujemy do głosowania nad projektem wyrażenie zgody na nabycie działki 27/8 powierzchni 209 m2. Kto z Państwa radnych za przyjęciem projektu uchwały? 9 osób za. Kto się jest przeciw? 5 przeciw. Kto się wstrzymał? Jedna osoba się wstrzymała. Projekt uchwały został przyjęty. Przystępujemy. Proszę Pani Radna Maklacka, przepraszam.
Przepraszam bardzo, ja chciałam tylko do tych trzech uchwał wyrazić zdziwienie, że pani radna Koper nie chce budować swoim mieszkańcom ulicy.
Proszę.
Pani radna Maklacka, ja tylko jestem zdziwiona, że jednym mieszkańcom się płaci więcej, a drugim mniej. Nawet tutaj pan wójt Chmielewski powiedział, że w innym, w tej samej ulicy mniej zapłacono.
A niektórym się nie płaci.
Uważam, że powinna być polityka drogowa, płacenia za drogi jednakowa dla wszystkich mieszkańców. Nie tak, że na tej samej ulicy są dwie różne stawki płacenia.
Albo wcale.
Albo proszę Państwa, jedni przekazują i to duże obszary, jak na Podolszynie Nowym u Pana Radnego Pawlikowskiego, duże obszary drogi za darmo na rzecz gminy, a innym płacimy. No, chcieliśmy to, chcemy to ujednolicić. Mam nadzieję, że może kiedyś Rada Gminy
Po prostu nie będziemy namawiać tych ludzi i tyle.
Ale to się, Pani Przewodnicząca, przepraszam, to się tak nigdy nie da.
wyrazi opinię jakąś. Proszę, Pan Radny Pawlikowski.
Są te skrawki, o których mówił pan wójt i tu pan Mirek Chmielewski, że nie da się tak. Nieraz trzeba takie kawałeczki dokupić, żeby zrobić ten ciąg ulic w jakiś sposób normalny i pewnie stąd te wszystkie rzeczy wychodzą. Po prostu nie da się tego w jakiś sposób ujednolicić wszystkich.
Właśnie dlatego, że się tak robi, to potem tak nie da.
Tak, ale to nie jest powód, żebyśmy, no, Rada Gminy w ten sposób może, no, nie powiem, stawała pod jakimś tam kręgierzem, że musi się
Dziękuję.
To jest zwykły szantaż.
na coś zgadzać. Taka sama sytuacja była na Kasztanowej. My, mieszkaniec, proponowaliśmy w poprzedniej kadencji jakąś kwotę, nie chciał zgodzić się, poszło to ze specustawy i nic nie dostał. Proszę Pani Radna Maklacka.
Oczywiście, oczywiście, ja też jestem za tym, tylko że no, proszę zrozumieć, każdy ma prawo do swojej własności i ja wierzę, że jedni oddają, jedni nie chcą. I w związku z tym, że no ktoś nie chce, my nie mamy pieniędzy i nie budować, No to nie jest aż tak wielka kwota, tak jak radny powiedział.
Budujmy tym, którzy chcą oddać.
Możemy tak jak pan sołtys Dawid powiedział, budujmy tam, gdzie mieszkańcy oddają i chcą, żeby takie rzeczy były. Proszę Państwa, zamykam dyskusję.